Witam Was, bracia i siostry w Chrystusie Panu. Niech będzie pochwalony Bóg Ojciec, Jezus Chrystus i Maryja, Matka Boża. Módlmy się. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Święta Maryjo, pełna Bożej obecności, przez całe życie z najgłębszą pokorą przyjmowałaś wolę Ojca i nigdy nie uległaś pokusom złego. Już trwając u boku Syna, wstawiałaś się za nami w naszych kłopotach i w pełnej prostoty postawie zawierzenia. Dawałaś nam przykład, jak mamy rozwiązywać i rozplątywać ścieżki naszego życia. Od kiedy zostałaś także naszą matką, zawsze przywracasz ład i przepełniasz światłem naszą więź z Panem. Święta Maryjo, Matko Boga i Matko nasza, Ty z matczyną czułością rozwiązujesz moje problemy i trudności życiowe, które mnie krępują i z którymi nie potrafię sobie poradzić. Oddaję się w Twoje ręce i proszę, byś uwolniła mnie od wszelkich przywiązań i pokus, którymi nęka mnie wróg, od nieprzychylnych ludzi i złych sytuacji, które kuszą. Z pomocą Twojej łaski, za Twoim pośrednictwem i przykładem wybaw mnie od wszelkiego zła, o Pani nasza, i oddal moje pokusy, słabości, lęki i trudności, które oddzielają mnie od Boga, aby moje serce było wolne od zamętu i fałszu. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą. Błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Niech Matka Boża błogosławi Wam każdego dnia, niech będzie Waszą towarzyszką drogi, niech wstawia się za Wami i modli się razem z Wami. Dziękuję z całego serca za wspólną modlitwę. Prosimy o umieszczanie intencji i próśb o modlitwę poniżej w komentarzach, aby modlić się razem częściej i być na bieżąco z nowymi modlitwami. Zapraszamy do subskrypcji kanału Wiara w Boga. Szczęść Boże!